Cześć ludziska. <laughs> Powiem wam, że strasznie spodobał mi się ten sposób informowania was z tego, co się aktualnie dzieje, bądź będzie się działo. Dzisiaj chciałbym was zaprosić popołudniowo-wieczorną porą. Jeszcze nie wiem, o której dokładnie będę mógł zrobić strumyki, ale dostałem przesyłkę. Przed chwilą mi przyszła przesyłka od pana z Cenegi. I on teraz tutaj na waszych oczach rozpaczkowuje. Nie tak to miało wyjść. Chciałem ładnie to wszystko <laughs> tutaj rozwalić, ale nie wyszło. I cóż my w tej kopercie mamy? Mamy coś. Coś fajnego. Mamy kopertę drugą. <laughs> Jeszcze jedną kopertę w środku. Koperta w kopercie. Kto by o tym pomyślał? Okej, koperta w kopercie, a w niej The Bureau, XCOM Declassified oraz Saints Row 4, też na PS3 obydwie gry. I są to, z tego co widzę, wersje takie, wiecie, promocyjne, recenzenckie, tego typu sprawy, czyli w sumie nic z tym specjalnie nie będę mógł zrobić. Ale jeżeli przejdę obydwie gry, czyli Saints Row i The Bureau, to może kiedyś się rozdamy? Nie wiem, czy będę mógł, będę musiał spytać mojego kontaktu z Cenegi, czy to w ogóle jest możliwe. A jeżeli możliwe, to jak naprawdę o tym pomyślę. A poza tym co? Dostałem te gry i niestety jeszcze nie mam konsoli. Dzisiaj jadę kupić <laughs> konsolę, bo nie mam konsoli, na której mogłem odpalić te gry. <laughs> A więc dość zabawnie, ale dzisiaj sobie kupię i będzie konsola. I co? Jeszcze czekam, zanim pojedę po konsolę, czekam jeszcze na jedną rzecz. Na jaką rzecz? Jeszcze na jedną przesyłkę. A w tej przesyłce jest... A! W tej przesyłce będzie mikrofon, to taki shotgun. Mikrofon typu shotgun, czy shotgun typu mikrofon, <laughs> że mógł tutaj z góry sobie zamontować na mojej kamerce i mógł mieć ładną jakość dźwięku, ewentualnie na odwrót, czy jak chodzę, jak sobie chodzę, tralalalala, nagrywam, nagrywam, nagrywam i dźwięk idzie ode mnie, a nie z jakiejkolwiek innej strony, więc tak to mniej więcej wygląda. Więc ogólnie tak popołudniowo, wieczorną porą będą strumiki Saints Row'ów i może Bureau. Pożyjemy, zobaczymy. Z tego co widziałem, jesteście bardziej za tym, żeby pokazać Saints Row 4, więc jako pierwszy pokażemy ogólnie Saints Row 4 i chciałbym to naprawdę przejść, naprawdę, chcę to przejść razem z wami. Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie, nic się nie skopie i będzie mi to dane. Więc moi drodzy, zapraszam was dzisiaj wieczorem, popołudniem. No cóż, śledźcie ogólnie streamy, pobierzcie sobie Pipkacza, który będzie was powiadamiał o streamów. A cóż, ja kończę, trzymajcie się i pa pa!